Cześć! Witam Was na kanale EduSpace. Um, w tym nowym cyklu będziemy zajmować się kwestiami związanymi z maturą międzynarodową I B Diploma Programme. Natomiast w tym odcinku dowiecie się, czym jest taki program, skąd się wziął, jakie są generalne różnice pomiędzy właśnie takim systemem edukacji a polskim e, programem nauczania, a także czym kierować się przy wyborze szkoły. Zapraszam! Na początek kilka słów o mnie. Nazywam się Iga Trudulska, jestem absolwentką programu I B Diploma Programme, który ukończyłam w zeszłym roku. Więc chciałabym po prostu przedstawić Wam generalne różnice między polskim programem I B, strukturę, jak się zdaje, jak wyglądają egzaminy, wszystkie takie praktyczne kwestie, e, też wady i zalety, jak dopasować, jak wiedzieć, czy to jest naprawdę dla nas, po prostu wszystkie takie kwestie, które sama chciałabym, żeby ktoś powiedział mi, kiedy szłam do I B. Mm, no więc może zacznijmy od tego, czym jest I B. I B, I B Organization, to, to taka, to skrót, od, skrót nazwy organizacji, która naprawdę nazywa się International Baccalaureate Organization. To jest szwajcarska organizacja, która powstała w latach sześćdziesiątych e, w Genewie jako alternatywa dla narodowych programów szkolnictwa. Co to znaczy? Otóż Szwajcarzy, którzy założyli I B, zorientowali się, że jest bardzo wiele dzieci z rodzin, które często miały miejsce zamieszkania. I takie dzieci miały problem, ponieważ nie do końca mm, jasne były te różnice między programem na przykład szwajcarskim, a angielskim, a polskim, a amerykańskim. Więc ci Szwajcarzy stwierdzili, że stworzą program, który będzie zunifikowany. I tak zrobili. W, w, dokładnie chyba w sześćdziesiątym ósmym roku stworzyli I B Diploma Programme. To jest program, który na całym świecie wygląda tak samo. To jest taka alternatywa dla ostatnich lat nauki, dla liceum. A oprócz tego International Baccalaureate Organization um, oferuje też programy takie jak Middle Years Program, Primary Years Program czy Career Related Program. Primary Years to taka pierwsza lata podstawówki, Middle Years to takie kolejne lata podstawówki, a Career Related Program to taka alternatywa dla Diploma Program, tylko bardziej skoncentrowana na, na konkretne zawody, coś takiego jak technikum. Co jednak ważne, zwykle w Polsce, kiedy mówimy o I B, mówimy o Diploma Program, czyli tym pierwszym, o którym mówiłam, alternatywą dla klasycznego liceum ogólnokształcącego. Mm, to właśnie o nim będziemy mówić za każdym razem, kiedy użyjemy słów I B program. To jest, w naszym cyklu skupiamy się tylko na tym programie. Na początku placówkami, które oferowało I B, były tylko i wyłącznie międzynarodowe placówki prywatne, czyli na przykład American School of Warsaw w Warszawie, British School of Warsaw, ale e, teraz się zmieniło i wiele szkół publicznych, takich na przykład Batory, do którego sama chodziłam, oferuje program I B. No więc e, możecie się zapytać od razu, jak się liczy to I B, czym ono właściwie jest tak w polskim systemie prawnym, bo to moim zdaniem jest ważna informacja i od razu mogę powiedzieć, że I B, certyfikat skończenia I B Diploma Program, tak zwany zdany program, jest traktowany na zasadach świadectwa dojrzałości. Jeśli interesują Was konkretne podstawy prawne, to znaczy konkretne tam e, rozporządzenia i konkretne paragrafy, zachęcam do przeczytania artykułu na blogu, w którym opisałam dokładnie wszystkie źródła, wszystkie odnośniki, wszystkie linki. Tam możecie to znaleźć. W Polsce generalnie są pięćdziesiąt cztery szkoły według I B, które oferują ten program. Mm, I od razu, od razu warto zapytać, e, czy on jest, pewnie takie pierwsze pytanie, które się nasuwa, to jest takie, czy jest trudniejszy, czy jest łatwiejszy niż polski program? To jest niesamowicie skomplikowana kwestia. O tym będziemy mówić w następnych odcinkach, będziemy porównywać statystyki, podejścia, wszystko, ale te, teraz, teraz na, na, na dzisiaj mogę powiedzieć przykładowe wyniki sesji egzaminacyjnej. Ostatnia sesja egzaminacyjna, która się odbyła, listopad dwa tysiące dwudziestego, siedemdziesiąt pięć procent uczniów zdało I B, natomiast średnia, e, średni wynik to było trzydzieści punktów. W I B nie mamy punktów, nie mamy, przepraszam, e, końcowych wyników podawanych w procentach, tylko w punktach. Maksymalna ilość punktów to czterdzieści pięć, zdaje trzydzieści punktów. E, dwadzieścia pięć punktów, przepraszam. trzydzieści to średni wynik z sesji listopadowej dwa tysiące dwudziestego. To jednak wynik ogólny z całego świata. W Polsce jest takie przekonanie, że I B jest tylko dla elitarnych, e, uczniów, że to jest jakiś niesamowity program. Na świecie jest traktowany po prostu jako alternatywa, dlatego podchodzą do niego różni ludzie i mają różne wyniki. W Polsce te wyniki są średnio wyższe, no to zależy od szkoły. Na przykład w sesji egzaminacyjnej maj dwa tysiące dwudziestego, którą ja zdawałam, e, w Batorem w mojej szkole wynik, średni wynik to było czterdzieści punktów na czterdzieści pięć. dziesięć punktów więcej niż średnia światowa z tego roku. Dużo? Mało? O tym porozmawiamy w następnych odcinkach. Teraz możemy skupić na tym, jakie są główne różnice między polskim programem a International Baccalaureate Diploma Program. Po pierwsze, program I B trwa dwa lata. Liceum polskie trwa cztery lata. Co się dzieje z tymi dwoma latami? To zależy. Jeśli konty-, jeśli szliście programem Middle Years Program, czyli tym takim przy-, poprzednim, e, programem bliskim dla osób trochę młodszych, macie szansę skończyć liceum kilka lat wcześniej niż polscy koledzy. Jeśli jednak do I B przyjdziecie dopiero w liceum, oznacza to, że skończycie, że pierwsze dwa lata waszego pobytu w liceum to nie będzie program I B, tylko coś, co się nazywa pre I B i jest takim rodzajem przejścia od właśnie polskiego programu do I B. W praktyce oznacza to wiele przedmiotów i mm, może znaczyć też trudności na przykład z językiem, ponieważ, e, moim drugim punktem różnicy między I B a polską maturą jest to, że I B dostępny jest w językach wykładowym angielskim, francuskim i hiszpańskim. To znaczy, że większość przedmiotów będziecie mieli w jednym z tych języków. Zależy, który, e, ja-, jaki oferuje szkoła. Większość ludzi zdaje I B po angielsku. Trzecia różnica. W I B trzeba mieć sześć głównych przedmiotów, a, które zdaje się na maturze. Te przedmioty dobieramy sobie z sześciu różnych grup. Pierwsza grupa to język ojczysty, druga język wykładowy, trzecia to, e, przedmioty ścisłe, czwarta to przedmioty, e, społeczne, e, e, piąta to matematyka, natomiast szósta to taka grupa ogólna, taka, są mniej przedmioty, które to teoretycznie grupa związana ze sztukami, ale większość szkół w Polsce oferuje tam na przykład też dodatkowy przedmiot ścisły dla osób, które potrzebują tu przedmiotów ścisłych lub na przykład, e, dodatkowy język obcy.
Każda szkoła ma inny wybór przedmiotów. W niektórych szkołach przedmioty ścisłe to na przykład e, tylko fizyka i chemia, w innych mają też biologię. Niektóre szkoły oferują w przedmiotach społecznych tylko na przykład historię i geografię, ekonomię i psychologię i do, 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 dodają tego na przykład przedmiot taki jak mm, światowa polityka. To wszystko zależy od szkoły. Jeśli macie już jakiekolwiek pomysły na to, jak, jak chcecie kontynuować naukę, jeśli wiecie, jakie przedmioty, na jakich przedmiotach chcielibyście skupić, zachęcam do sprawdzenia danych szkół, które Was interesują i jakie one mają przedmioty. No ale to, że musi, musicie mieć każdy przedmiot z każdej grupy, czyli każdy będzie miał przedmiot ścisły i każdy będzie miał przedmiot e, społeczny i każdy będzie miał przedmiot, język, e, oznacza to, że po prostu musicie mieć te wszystkie przedmioty i wszystkie je zdajecie na maturze. To jednak nie wszystko. Oprócz tego mamy przedmioty takie jak T O K i C A S. T O K to Theory of Knowledge, teoria wiedzy, przedmiot taki, który skupia się na takim akademickim podejściu do wiedzy. Bardzo abstrakcyjny przedmiot, e, zdaje się go za pomocą eseju, prezentacji, nie mamy z niego egzaminów. E, C A S, e, Creativity Activity Service, to przedmiot, który trochę zmusza uczniów, żeby mieli coś poza szkołą. Creativity musicie udowodnić, że robicie coś kreatywnego oczywiście, Activity musicie udowodnić, że uprawiacie jakiś sport albo taką jakąś podobną dyscyplinę, natomiast e, Service e, to znaczy, że musicie mać jakiś wolontariat albo jakkolwiek pomagać swojej społeczności, w której żyjecie. To udokumentujecie za pomocą takiego dzienniczka kasowego i to zalicza moderator programu. Nie też z tego też nie piszecie egzaminów. Oprócz tego macie extended essay, taki esej na cztery tysiące słów pisany z wybranego przedmiotu, który musicie oddać. W polskiej, matury, w polskiej maturze można mieć więcej przedmiotów e, w programie, ale nie trzeba wszystkich zdać na maturze. W I B zdajecie to wszystko na maturze. I też ten rodzaj zdawania się, się różni. To jest moja czwarta różnica. Ponieważ w I B mm, macie oczywiście takie egzaminy końcowe z wielu przedmiotów. Mm, każdy z musi mieć trzy przedmioty na poziomie rozszerzonym, a trzy na e, poziomie podstawowym. Poziom podstawowy nazywa się Standard Level, poziom e, rozszerzony nazywa się Higher Level. Co jeszcze? Ha, wiele rzeczy. A po pierwsze, z każdego przedmiotu musi pisać internal assessment. To jest taki, mm, taka, taka praca, którą dajecie do sprawdzenia nauczycielowi. To też się liczy do waszego wyniku maturalnego. Macie też kilka prac ocenianych eksternistycznie, tak jak T O K Essay czy Extended Essay, to też się liczy do waszego wyniku maturalnego. Oprócz tego są oczywiście egzaminy ustne, różne prezentacje. I B zdaje się przez dwa lata. To nie jest tak, że możecie uczyć się trochę, trochę nie, przez dwa lata i zepniecie się przez ostatnie trzy miesiące i zdacie wszystkie egzaminy świetnie. Nie. Prawdopodobnie już w pierwszym roku będziecie musieli zdawać różne egzaminy ustne bądź pisać prace, które potem liczą się do waszej końcowej oceny. Skoro wiemy już, jak wygląda mniej więcej I B, czym się różni, teraz zadajmy sobie pytanie, gdzie można uczęszczać do programu I B? No więc generalnie, tak jak mówiłam na początku, były to głównie prywatne szkoły międzynarodowe, teraz wiele szkół publicznych również oferuje I B.
A jak na przykład znaleźć takie szkoły? No więc I B proponuje na swojej stronie taką przydatną wyszukiwarkę, która po prostu szuka nam szkół. Generalnie wszystkie informacje, jakie nas interesują, wpisujemy tę wyszukiwarkę, ona szuka nam szkoły dobrej dla nas. Pewnie tych szkół będzie kilkanaście, które się wyświetlą. Co robi, co robić potem? No oczywiście taki proces selekcji jak w przypadku normalnej szkoły, czyli szukamy informacji na grupach na Facebooku, szukamy informacji na forach, szukamy informacji na dniach otwartych, szukamy absolwentów, którzy mogą nam oczywiście powiedzieć. I generalnie tak jakbyśmy mieli polską szkołę, jednak jest kilka różnic. Po pierwsze, mm, najbardziej popularny ranking taki liceów w Polsce wydaje mi się są Perspektywy. Jednak do rankingu Perspektyw wyniki z I B się nie wliczają. To znaczy, że nie ma właściwie w internecie miejsca, w którym moglibyście porównać wszystkie wyniki szkół I B w Polsce. Czy można założyć, że szkoła, która radzi sobie dobrze w programie polskim, też sobie będzie dobrze radzić w programie I B? Niekoniecznie. Ponieważ I B to jest tak skomplikowany i inny program od polskiego programu nauczania, trochę trwa, zanim szkoła się wdroży. E, muszą mieć nowych nauczycieli, którzy przeszkoleni, muszą mieć koordynatorów. Wszystko to jest dosyć skomplikowane, kryteria nie zawsze są jasne, dlatego warto po prostu, e, sprawdzić, ile lat nasza szkoła ma ten program. Jeśli jest to na przykład mniej niż pięć lat, po prostu warto zobaczyć wyniki i, i jak, zobaczyć, jak ta szkoła po prostu sobie radzi, bo może być tak, że nie do końca jest to taki, e, le-, e, taki poziom, na który chcemy, który chcemy celować. To samo dotyczy przedmiotów, ponieważ niektóre szkoły radzą sobie świetnie, e, na I B ogólnie, ale niektóre przedmioty wprowadził załóżmy rok temu, nie mają jeszcze wykwalifikowanej kadry, nie mają do, dobrego rozumienia kryteriów i wtedy warto właśnie po prostu zapytać, może na dniu otwartym, może można zadzwonić, ile lat, e, od ilu lat są przedmioty, które nas interesują. Oczywiście wybór przedmiotów zmienia się, wybieram przedmioty do I B dopiero w drugim roku pre I B. Jednak mm, warto po prostu, warto po prostu sprawdzić sobie statystyki tych przedmiotów. Nie warto zakładać, że szkoła radzi sobie wszystkim dobrze, bo zwykle na pewno są jakieś słabe punkty, a tego raczej unikamy. Mm. Co do rekrutacji. Każda szkoła I B w Polsce, tak jak w ogóle każda chyba szkoła w Polsce, ma prawo decydować, jak przeprowadza rekrutację. To znaczy na przykład szkoły niepubliczne zwykle robią testy z danych przedmiotów, e, i to ich wynik decyduje o przyjęciu kandydata. Natomiast szkoły publiczne zwykle do klasy I B sortuje bardzo wiele osób i trudno się dostać bez, laurea, bez dyplomu laureata albo finalisty konkursu kuratoryjnego lub równoważnego na przykład, e, O J A G u. I, e, oczywiście są wyjątki, można na przykład dostać się na drugi rok dopiero, wtedy się zdaje testy, przynajmniej tak było w mojej szkole. Jednak, e, generalnie każda szkoła ma inny system rekrutacji, do niektórych, do większości też trzeba zdać testy językowe, tak jak do klas dwujęzycznych, tylko że do I B próg jest zdania trochę, zwykle trochę wyższy. Oprócz tego warto pamiętać, że no, tak jak, tak jak mówię, ka-, różne, różne szkoły przyjmują różnych uczniów, mają różny poziom, więc po prostu warto zobaczyć sobie, która nas interesuje, przejść dokładnie w systemie rekrutacji.
To właściwie tyle z takich podstawowych informacji na temat I B. Nie pokryliśmy jeszcze bardzo wielu kwestii, dlatego zapraszamy Was na następne filmiki, e, z tego cyklu. Mm, też powiem Wam w sekrecie, że w ostatnim, e, poście, ostatnim filmiku chciałabym odpowiedzieć na Wasze bezpośrednie pytania, dlatego zachęcam ich do pisania w komentarzach pod postami na nasz, stronie naszego bloga albo pisania ich na maila, którego znajdziecie w opisie. Mm, czegoś dowiecie jeszcze w tej serii? Na przykład tego, jakie są mity na temat I B, e, jak po-, jak, jak sobie poradzić w I B, poradnik dla rodziców, jak wspierać dziecko w I B, dokładnie wyglądają zaliczenia wszystkich potrzebnych informacji, dlaczego zachęcam do zostania z nami i oglądania następnych filmików. Dzięki, do zobaczenia.